Drabinka. Prawda. Zmiłuj się, Boże. Nie żyję. Nie żyję. Co teraz będzie? Co to z nami będzie? O Jezu, Jezu. Żyje. Zabity! Czy, czy niebo może być aż tak zawistne? Niebo nie, ale żeby ten Romeo miał taki zły charakter. Kto by pomyślał, że właśnie Romeo? Na własne oczy widziałam tę ranę. Boże, uchowaj ode złego. Tutaj, na piersi. Biedny trup, cały we krwi, szary jak popiół, cały krwią zabryzgany, zakrzepłą krwią. Zemdlałam na sam widok. Tybalt, a tak go lubiłam, taki uprzejmy, grzeczny, zacny panicz, że też dożyłam takiej młodej śmierci.